Dzień dobry, witam Was Akademia Mody. Dawno nas nie było, ale ze względu teraz na też sytuację, która panuje teraz w całej Polsce, stwierdziliśmy, że pomożemy Wam wykorzystać wolny czas i poszyć sobie, pomodelować sobie jakieś fajne rzeczy, sukienki, może bluzki, t-shirty. Dlatego stwierdziłam, że pokażę Wam, jak najszybciej w ogóle zrobić konstrukcję, osnowę na dzianinę, powiedzmy bluzka lub sukienka, i z tego wymodelować inny fason, żeby później można było uszyć. I myślę tak, że po tej lekcji zrobienie tej osnowy zrobimy modelowanie i razem uszyjemy. Jakieś tam dni, może specjalne godziny zrobimy w ogóle na żywo, żeby można było zadać mi pytania, jak będą w trakcie szycia jakieś problemy albo konstrukcji, żebym ja mogła Wam podpowiedzieć, co z tym zrobić i jak wyjść z sytuacji. Także zaczynamy od tego, że pokażę Wam, jak najszybciej zrobić konstrukcję na dzianinowe rzeczy. Pamiętajcie, że to jest konstrukcja do dzianin, nie do tkanin, tylko do dzianin, które się rozciągają, tak? Bo do zwykłej tkaniny nie będzie to pasowało, będzie to po prostu gorzej się układało. I zaczynamy tą konstrukcję. Przede wszystkim filmikach, tam mamy filmik, gdzie jest pokazywane, jak zdjąć pomiary. Tym razem ja nie będę wszystkiego pokazywała, tylko od razu będę mierzyła, bo to będzie moja modelka, na którą będziemy robić konstrukcję. Także będę od razu mierzyć i przenosić to od razu w 2D na konstrukcję, na wykrój. Co robimy? Dla nas, jak zawsze, będą potrzebne pomiary obwodów, biustu, talii, bioder, długości. Pierwsze, co w tej chwili potrzebujemy, to mierzymy sobie długość pleców. Długość pleców mierzymy w ten sposób. Przykładamy siódmy kręg do talii. Pamiętamy tak, że na talii zakładamy gumkę, żeby wiedzieć, gdzie zaczyna się nam ta talia. To wszystko można obejrzeć w tych filmikach wcześniejszych. W tej chwili tak, mierzę sobie, że to jest od siódmego kręgu do talii mam 38 cm i odkładam, rysuję sobie linię, tutaj jest kąt 90 stopni, odkładam w jedną stronę i w dół linię i rysuję w dół te 38 cm.
Tu będzie nasza linia talii. Zaznaczam jako T. Następny pomiar do naszej siatki konstrukcyjnej potrzebuje długość od talii do linii bioder. Od talii do linii bioder można sobie zmierzyć, tak? Przykładając centymetr do najszerszego momentu, ale można też sobie po prostu to z formułę, tak? Może tutaj gdzieś z góry napiszę. To będzie 1/10 wzrostu plus 4 cm. Tak? Zakładamy, że tutaj pani ma około powiedzmy 1,69 m, tak, plus 4 cm, to w przybliżeniu bierzemy, że to gdzieś około 20 cm, tak? Także tak, zaznaczamy tutaj 20 cm od talii, to będzie linia bioder. I od, znowu bierzemy, powiedzmy, że to jest to 0, stąd zaczynamy, długość naszego projektu, tam powiedzmy sukienki, bluzki, co będziemy szyć, to zaznaczamy długość, znowu mierzymy albo z przodu, albo z tyłu, bo w dzianinie to akurat jest mało istotne. Powiedzmy długość naszej sukienki. No, bierzemy powiedzmy, że tutaj 76 cm odkładamy. 76. Tu będzie nasza długość naszej sukienki. Teraz wszystkie te linie, aha, i jeszcze jedną linię to jest wysokość naszej pachy. Pacha to jest właśnie ten moment, gdzie chcemy po prostu wszywać rękaw, tak? Każdy z nas lubi, ktoś ma bardzo lubi ciasne rękawy, ktoś bardziej opuszczone w dół, także najlepiej sobie to sprawdzić, wziąć linijkę i sobie po prostu włożyć pod rękę linijkę i zmierzyć. Najlepiej sobie zmierzyć po prostu przykładając, rysujemy jakby taką linię sobie, tak? I tą linię, lub jeszcze łatwiej to zrobić tyłem, że w momencie, kiedy przyłożymy tutaj, tak, ta linia nam tu leci, przerysowujemy jakby ją tak sobie, tak, i od siódmego kręgu w dół, tak, znowu przykładamy, wychodzi nam około, jeżeli będziemy robić tutaj i ta linijka nam pójdzie tu, około 20 cm.
Tak, 20 cm. Jeszcze raz pokazuję, że tu jest powiedzmy pacha. Przyłożyłam sobie linijkę pod pachę, zaznaczam, że to jest tu i przerysowuję sobie linię do tyłu, tak? O, to jest ta długość pachy. Rysujemy 20 cm, sobie zaznaczamy. Będzie nasza pacha. I teraz wyrysujemy pod kątem 90 stopni, rysujemy sobie te wszystkie linie. Okay. Następną to jest, pamiętamy, tak, pacha, talia, biodra. Teraz odkładamy, ze względu na to, że to jest dzianina, pamiętamy o tym, że to jest rozciągliwe i dlatego bierzemy tak, obwód, mierzymy sobie obwód, pamiętamy jak to mierzyć z poprzednich filmików, powiedzmy tak 91 cm. Do dzianiny potrzebujemy przynajmniej minus 1, chyba że chcemy mocno obcisłą rzecz, no to wtedy możemy nawet minus 5 cm wziąć. Wychodzi nam 90, ja biorę minus 1 i dzielę to na pół. Zobaczcie, jak ja to dzielę, nawet nie liczę sobie, tylko przykładam. I to przykładam sobie tutaj. To jest połowa obwodu klatki piersiowej, minus 1 cm. O tak. Pamiętamy, bierzemy wszędzie minus 1 cm. Powoli nam już powstaje ta siatka konstrukcyjna, że tu jest połowa, tak, 1/2 obwodu klatka piersiowa minus 1 cm, tak? To w zależności jak chcemy mieć mocno obcisłą rzecz. Następne co robimy? Odmierzamy z tyłu po linii właśnie tej pachy, odmierzamy szerokość pleców. Szerokość pleców pamiętamy, tak? Od Też są pokazane, jak się mierzy. Od rączki do rączki, tak? Tutaj przez łopatki. To jest tak, 34, ze względu się to co mówiłam, że to jest dzianina, minus 1, to jest 33, wychodzi 15,5 centymetra. Odkładamy w prawo 15,5, rysujemy znowu pod kątem 90 stopni, tak. I następne rysujemy z przodu, bo tu będzie tył, a tu będzie przód. Tak? To może tak, tył, przód. I w tej chwili od przodu, środek to jest środek przodu, to jest środek tyłu. W lewo odkładamy połowę szerokości przodu. Przód jest znowu mierzony z przodu nad piersią tutaj, tak? To jest znowu tutaj mierzymy, tu jest 31, minus 1, 30. Także 15 cm odkładamy z przodu. 15. Znowu rysujemy linię pod kątem prostym. Tak. I teraz powstaje nam linia boku. Linię boku rysujemy ze względu właśnie na naszą sylwetkę. Ze standardów wychodzi to, że dzielimy na pół i rysujemy linię, ze względu na to, że jeżeli ktoś ma większą pierś i ma wąskie ramiona na przykład, to wolałabym, żeby każdy sobie po prostu zmierzył. Proszę sobie zobaczyć, zmierzył sobie od boku przez pierś do boku, tak? I to będzie nasz przód. Znowu ten przód minus 1 i odkładamy sobie tutaj od środka pach. Zobaczcie, jest przesunięte, tak? Jest ze względu na pierś, środek jest przesunięty, bok, znaczy bok naszej, o tak. Następne, to już powiedzmy bliżej końca siatki konstrukcyjnej, już mamy przód, tył, linię boku. Co dalej? Dalej robimy ramiona i wyrysowujemy pachę. Przede wszystkim tutaj odkładamy po tej stronie znowu w prawo 1/6 obwodu szyi, tak? Mierzymy tutaj sobie obwód szyi Jest 36, dzielimy na 6, będzie 6 cm. Będzie tak, 6 cm odkładamy w tą stronę. Tu zaczyna się nasze ramię, tak? Ale ze względu na to, że mierzyłyśmy od siódmego kręgu, musimy jeszcze raz zmierzyć tutaj od, powiedzmy, nasady szyi, gdzie jest linia szwu boku, tak? Popatrzcie, tutaj jeszcze raz mierzymy i tu już jest 41, tak? Minus 1. Bierzemy tak, 40, jeżeli tu było 38, to w tej chwili stąd już jest, przepraszam, jest 40. Odkładamy te 40 od talii do góry, tak? Popatrzcie, 40 cm. To jest z tyłu obwód, tak? To jest, popatrzcie tutaj pierwsze. Możecie jeszcze prościej, można po prostu to zmierzyć 38 minus 42 cm, rysujemy te 2 cm, tak? I ta różnica po prostu to jest początek naszego ramienia. Ramię znowu zaznaczamy, mierzymy sobie tutaj, tak? Tak jak zawsze się mierzy ramię. Popatrzcie, tutaj 12 cm, odkładam sobie znowu cyrklem 12, taką robię linię i następny pomiar długość pleców po skosie, znowu od początku, gdzie nam się kończy ramię, zaczyna się ręka. Po skosie mierzymy tu do środka, popatrzcie, co ja robię, tak, to jest 40 i znowu te 40 przykładam tu. O, powstaje nasza linia ramienia z tyłu, tak? I tutaj możemy już sobie wyrysować tylną część. Ciach. Następne przód. Z przodu robimy w ten sam sposób. Odkładamy te 6 cm tutaj. Odkładamy 6 cm i mierzymy długość przodu. Długość przodu przez centrum piersi w dół, tak, jest 44 cm. To od linii talii do góry przez ten punkt 44 cm. To jest tu.
To jest początek naszego ramienia, tak? Pamiętamy, że było 12 cm. Znowu zaznaczamy te 12 i znowu mierzymy po skosie. Od początku po skosie jest 43. 43. Zaznaczamy. To jest ramię z przodu. Tak. I możemy sobie teraz wyrysowywać. Proszę sobie zobaczyć. I odtąd pamiętamy to, co odłożyliśmy te 6 cm tutaj, odkładamy 7 w dół, 6 plus 1, tak? Po prostu to, co mamy, te 6, dodajemy centymetr, odkładamy w dół. O tak. Jest, tak? Następne, talia. Mierzymy talię. Talię mamy 73. Braliśmy minus 1, tak? Także będzie 72. 72. I teraz te 72 musimy podzielić na pół. I to znaczy i jeszcze raz na pół, tak? Będzie o tak. Tu będzie tył. To będzie przód. I teraz interesują nas jeszcze biodra, tak? Także ta linia boku, wydłużamy w dół, bo nam łatwiej po prostu odrysować. Mierzymy biodra, znowu bierzemy obwód bioder minus 1 cm. Tu jest 101, to będzie 100. 100 dzielimy, to będzie 25 na 4. Tak, to będzie tu. Patrzcie, to jest o tak. To jest tył. Tak. I znowu te 25.
To jest przód. Zobaczcie, ten przód i tył jakby nachodzi na siebie. Pamiętamy, że to jest linia tyłu, a to jest linia przodu. Ta sukienka jest, powiedzmy, dopasowana mocno w talii. Nie musicie, możecie sobie po prostu to zrobić równomiernie, tak, żeby to troszeczkę jakby złagodzić. I na przykład później, jeżeli Wam będzie przeszkadzało to, bo wiadomo, że będzie luźniej pod biustem, można sobie dorobić tu zaszewkę, ale niekoniecznie. Także to by była nasz taki baza, po której możemy już kombinować i wykroić jakiś t-shirt, bluzkę, obcisłą sukienkę z dzianiny. No i zaraz zrobimy jeszcze rękaw. Żeby stworzyć jakiś model sukienki z rękawem, no to potrzebne nam jeszcze do tego oczywiście wzoru wykroju rękaw, tak? Żeby rękaw zrobić do tej konstrukcji, zrobimy go przede wszystkim na tejże konstrukcji, żeby on pasował właśnie do tej konstrukcji. Co robimy? Przede wszystkim musimy tak połączyć ramię, przód i tył, tak, i tą odległość podzielić na pół. Tutaj zmierzyć. Ja mam tu 9 cm, dzielę na pół, to jest 4,5 i w dół pod kątem 90 stopni rysuję linię prostą. O tak. I teraz tą linię, która tutaj powstała do tej naszej pachy, dzielę na równe trzy części. Znowu mierzę sobie. Tu mam 19, dzielimy na 3, to będzie około 6 coś. Powiedzmy, że to sobie zobaczymy tak. To są trzy części. I teraz tak, interesuje mnie, jeżeli rękaw ma być bardziej sportowy, który nam będzie łatwiej się ruszać, to wykorzystujemy po prostu jakby ten pomiar i odkładamy stąd rękaw. Jeżeli chcemy mieć mocno wpasowany rękaw i nie przeszkadza nam, że jest mniej ruch, powiedzmy ta ręka jest mniej ruchliwa, możemy sobie zrobić wyższy po prostu oka, tutaj główkę rękawa i wtedy wykorzystujemy po prostu, tylko opuszczamy w dół 2 cm i nasz rękaw zaczyna powstawać z tego miejsca, tak? Ja robię bardziej taki rękaw na sportowo, dlatego wykorzystam sobie linię tutaj niżej, nie tą, tylko tą, tak? Biorę tak jakby 1/3 z tej odległości i to będzie wysokość mojego, po prostu to będzie początek mojego rękawa. I teraz tak, rysuję w dół linię dalej, odkładam długość rękawa. Wiadomo, że tam gdzieś w przybliżeniu ręka ma 60 cm. Ma 50, 10. No powiedzmy dotąd będę miała rękaw, odtąd dotąd, tak? To jest mój rękaw. I teraz tak, tu będzie, to jest linia środka mojego rękawa i od środka teraz muszę sobie odłożyć. Popatrzcie, rękaw to jest jakby forma właśnie naszej tej pachy, która musi przejść tutaj nam w rękaw, tak? Także odmierzamy tą długość plus tą długość i przenosimy ją na tą linię, tak? Także bierzemy po prostu, odmierzamy to jest 10 cm i przenosimy na tą stronę. Popatrzcie, tu tak jakby odrysowujemy to samo, to przenosimy w tą stronę, tak jakby lustrzane odbicie w tą stronę. Tak. I to jest główka, to jest przód. Tak. To przychodzi na tą stronę. Można narysować sobie, nie wiem, na kawałku papieru i po prostu przełożyć na tą stronę i odrysować po prostu, żeby to było idealnie symetryczne. I teraz to jest jakby rękaw z przodu, rękaw z tyłu rysujemy, tutaj musimy odłożyć, bo to teraz jakby początek naszego rękawa, odłożyć szerokość naszego rękawa. Powiedzmy, że to będzie około, nie wiem, no niech będzie 30 cm, tak? To tak, 30, ale znowu pamiętamy o tym, że to jest dzianina, robimy to minus 1. To znaczy od stąd dotąd to będzie zamiast 30 cm, co ja chciałam, biorę sobie 29. To Jest to. I tak naprawdę można sobie znowu, popatrzcie, tą linię przerysować sobie tu i powstaje nam już główka rękawa. Jeżeli Wam ciężko samym tutaj to wyrysować tą główkę, bardzo fajnie można wziąć swoją rękę i pamiętamy, że duży palec to jest przód rękawa, to jest przód, przyłożyć sobie po prostu rękę, dłoń i odrysować po prostu sobie tutaj przy pomocy swoich właśnie paluszków. Będzie Wam wykreślone do Waszego kształtu, właśnie do Waszego ramienia, tak? Ale znowu to jest tylko w dzianinach, słuchajcie, nie w tkaninach staramy się wykorzystywać już bardziej precyzyjne pomiary. Rysujemy tu i teraz popatrzcie, tu początek naszego rękawa, mierzymy tutaj obwód naszej kostki. Pamiętamy o tym, że to się rozciąga, także spokojnie możemy sobie wymierzyć najwęższy rękaw, jaki możemy mieć. Wychodzi mnie 17, minus 1 to jest 16. Odkładamy od środka po 8 cm. 8, 8 i łączę sobie, tak, tak i tak. Mam nadzieję, że to jest widoczne. To jest nasz rękaw do naszej bluzki lub sukienki. Można powiedzieć, że już mamy formę i teraz na podstawie tej formy możemy stworzyć już, wymodelować i stworzyć inny wykrój. Na następnej lekcji pokażę po prostu, jak zrobić z tego na przykład inny fason, tak? Jak to przykroić, jak to dorysować. Także na razie tyle. Jeżeli ktoś ma jakieś pytania, to proszę pisać, będę odpowiadać i może zrobimy właśnie ten taki godzinę na żywo, żeby zadawać mi pytanie i będę na bieżąco mówiła, co i jak.